Wieści z powiatu jarocińskiego. Audycja finansowana przez powiat jarociński.
Kamil Bachorz, witam i zapraszam na kolejny program Wieści z Powiatu Jarocińskiego. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pani Lidia Czechak, starosta jarociński. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
My porozmawiamy sobie na dwa tematy. Pierwszy z nich to złożyliście kolejny wniosek do Funduszu Dróg Samorządowych. Tym razem chcecie robić drogę z Żerkowa przez Raszewy do Komorza. Co to jest za projekt?
Tak, bardzo się cieszymy, że ponownie został uruchomiony nabór wniosków w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Są to środki, o które wielokrotnie już się zwracaliśmy i wielokrotnie była to pozytywna decyzja. Nasze wnioski były bardzo wysoko we wszystkich rankingach. Także bardzo się cieszymy i również w ten wniosek bardzo liczymy i trzymamy kciuki, że uzyska dofinansowanie. Jest to nasz najdłuższy wniosek. Realizacja będzie od maja 2021 roku do czerwca 2023. Będzie to ponad 9 kilometrów dróg, tak jak pan redaktor wspomniał, będzie to biegło z Żerkowa przez Raszewy, przez Przybysław, aż do Komorza Przybysławskiego. Także odcinek na pewno będzie bardzo długi. Będzie remont nie tylko całej nawierzchni drogi, ale będzie też budowa ponad kilometra chodnika, będą dodatkowe przejścia dla pieszych, będzie droga rowerowa w Przybysławiu prawie 800 metrów, będą przystanki komunikacyjne z wydzielonymi torami, będzie remont mostu w Raszewach, będzie przebudowa skrzyżowań, oznakowania, także na pewno droga ta będzie wyglądała całkiem inaczej niż to wygląda w tej chwili. Na pewno będzie to standard dużo, dużo wyższy, także trzymajmy kciuki, żeby się to udało. Fajnie się to nakłada. Oddaliśmy plac budowy z Funduszu Dróg Samorządowych na drogę Potarzyca, tutaj Golina Potarzyca Rusko i w tym samym czasie mogliśmy złożyć i aplikować o kolejny wniosek. Koszt przewidywany całej tej przebudowy to ponad 16 milionów złotych, ale tutaj wielkie ukłony. Byłam na spotkaniu z radnymi gminy i z panem burmistrzem gminy Żerków. Poinformowaliśmy o tej inwestycji, że ta inwestycja jest dość kosztowna, to jest nasz najdłuższy odcinek, obejmuje aż 4 miejscowości i była deklaracja wszystkich radnych oraz pana burmistrza, że dołożą nam połowę do tego wkładu, który powiat będzie musiał wyłożyć w momencie przyznania tych środków, bo tak jak poprzednio na Potarzycę Golinę otrzymaliśmy 60% wsparcia ze środków tutaj rządowych, musieliśmy wyłożyć 40%, tu akurat budujemy tą drogę sami. Tutaj jeżeli chodzi o Żerków, odcinek jest dłuższy, pewnie takiego długiego odcinka byśmy nie budowali, gdyby nie deklaracja właśnie gminy Żerków, że uważają, że to jest dla nich strategiczna droga, bardzo ważna i jeżeli my przy okazji przebudowujemy i tak naprawdę zwiększamy im całą tą infrastrukturę pod kątem bezpieczeństwa ich mieszkańców, jest to dla nich bardzo, bardzo ważne i zadeklarowali nam tutaj, już taką deklaracja wpłynęła do naszego urzędu, że połowę wkładu, który będzie brakował nam do zrealizowania tej inwestycji, gmina Żerków zapewni. Także wielkie podziękowania dla radnych, dla burmistrza za zrozumienie, za to, że uważają, że należy te drogi budować w tak wysokim standardzie, z jednocześnie całą infrastrukturą towarzyszącą, czyli z tymi chodnikami, przejściami, przebudową i wieloma innymi które wchodzą w zakres infrastruktury tutaj drogowej.
Zmieńmy temat, przejdźmy do matur, bo podsumowaliście matury. Jesteście jako starostwo, tutaj jako organ prowadzący, zadowoleni z tych wyników?
Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni. Oczywiście największa zdawalność i najlepsze wyniki osiągnęło nasze liceum. One są dużo powyżej średniej i wojewódzkiej, i krajowej, także wielkie podziękowania tutaj dla dyrekcji i nauczycieli naszego liceum, ale również inne szkoły, zespół szkół na przykład ponadgimnazjalnych numer 1, rewelacyjne wyniki, nie spodziewaliśmy się nawet takich, a nawet wśród osób, które w jakiejś części nie zdały, w liceum to jest 7 osób, tutaj w ZSP numer 1 15, to tak i tak istnieje jednak możliwość tej poprawki i liczymy, że po poprawce ta zdawalność tych matur będzie prawie 100-procentowa, także jesteśmy zadowoleni. Wielkie podziękowania dla całej kadry pedagogicznej, dla dyrekcji, ponieważ były to naprawdę trudne matury, nikt się takich matur nie spodziewał. Matury były o miesiąc przełożone, przygotowania były zdalne, także na pewno było to troszeczkę trudniejsze logistycznie, informatycznie do przerobienia tego materiału, także bardzo się cieszymy i gratulujemy i mam nadzieję, że wszyscy nasi maturzyści dostaną się na swoje wymarzone studia. Jeszcze raz gratulujemy i dziękujemy za to wsparcie naszych uczniów szkół ponadgimnazjalnych.
To też pokazuje, że ta pandemia tak mocno nie wpłynęła na te wyniki.
Tak, to pokazuje, że można było przygotować tych uczni również zdalnie, no ale na pewno uczeń musiał dużo pracy odrobić również sam w domu. Widzę bardzo dobre wyniki, jeżeli chodzi o przedmioty różne, też te dodatkowe, ścisłe, także tam było zaangażowanie uczniów, na pewno są mniejsze grupy, więc jeszcze było bardziej intensywne i dlatego wyniki są naprawdę rewelacyjne. No mam nadzieję, że nie będzie już tej pandemii w przyszłym roku i będzie można podejść normalnie do matur, jak to było w zwyczaju. Teraz mówią mi najwięcej uczniowie, którzy mnie spotykają, że panie starosto, mamy o miesiąc krótsze wakacje i to, że to jest niesprawiedliwe, bo o miesiąc jednak ten termin tych matur się wydłużył. Zawsze maturzyści mieli ten duży plus, że no bardzo ciężko, intensywnie musieli uczyć się przed maturą, ale później po maturze dopiero na studia szli od października. Także gratulujemy uczniom, nauczycielom i całej dyrekcji.
To tymi gratulacjami zakończmy dzisiejszy program. Moim Państwa gościem była pani Lidia Czechak, starosta jarociński. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Kamil Bachorze także dziękuję. Zapraszam na kolejny program Wieści z Powiatu Jarocińskiego, który na antenie Radia Elka już za 2 tygodnie.
Wieści z Powiatu Jarocińskiego. Audycja finansowana przez Powiat Jarociński.